Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Brawl Stars. Dobra, lecimy z kolejną powtórką z widzem. Oczywiście Winek. A kto to był? Był to Dawidoso. Dawidoso. Grał Karlem. Także ja Karlem nie lubię. No ale jak ktoś lubi, potrafi grać, no to fajnie. Dobra, zobaczmy, co tu się wydarzyło. Ja przed nagraniem nie oglądam powtórek, tylko po prostu uruchamiam i... bo lepiej mi się nagrywa. Jestem ciekaw, jak to się zakończyło, bo wszystkich powtórek nie pamiętam. Jak ten win został zdobyty. Dobra, tam Morty spadł. Tutaj... Dobra, coś co już przypomina. Tu Colta, na Colta się trochę rzucimy. O, dostał ultem pięknie. Dobra, Karl leży. Power Cubesy są moje, dzięki. Zostaw mi ośmiobitowiec. Dobra, tu Karla. Fajnie na powtórce, że widać, kto w krzakach, gdzie kto jest. Dobra, ale tutaj chyba i tak go nie powalimy. On nam chyba drań ucieknie. A nie, jednak nie. Jednak został złapany. Mortis się zrespił. Dobra, mamy po 9 Power Cubesów, także troszkę już byliśmy spokojniejsi tutaj. Bynajmniej ja. Dobra, Mortis pada. Musisz paść. O, ale siadł! Już chciał mnie zaatakować i <laughs> w trakcie ataku. Pięknie. Dobra, po 10 Power Cubesów. Jest już dobrze. Friend. Ucieka. O nie, znowu ten Mortis? Ile on ma żyć? <laughs> Trzeci raz. Skurczybyk. Farciarz. O nie, nie, uważaj. Dobra, pięknie, leży. 8-bitowiec. Nawet nie wiem, czy Mortis nie zostanie do końca. Jest taki cwaniaczek, 3 razy padł i on chyba do końca zostanie. Z tego, co pamiętam. Ale dobra, poczekajmy. Bo trochę tych gierek było z wami. 3 drużyny, dobra. Emza tam gdzieś ucieka. Się chowa, żeby się uleczyć. No i dobra, tu widzę... Aha, i tu chyba padną. Czyli prawie do końca, prawie. No i tutaj formalność. Pięknie to było, ale jeszcze Pam się zrespiła, no ale nic tu nam nie zrobi. Nie ma takiej możliwości. Mega, mega fajny. Nawet powiem wam, że spoko duo. Znaczy dobrana para, bo ja z bliska zadaję mocno, a Karl może z daleka sięgać. Także, no ale fajne połączenie, powiem szczerze. Dajcie znać może w komentarzu, jakie wy znacie dobre połączenia na duo. To może sobie przetestujemy na live którymś. A teraz z wami się żegnam i no i do usłyszenia. Cześć.